Te krowy z powiatu średzkiego są zdrowe, choć zagrożeniem dla nich jest szerząca się w Europie niezwykle niebezpieczna dla nich pryszczyca.
Pryszczyca jest chorobą zakaźną, wysoce zaraźliwą, tak, która dotyczy przede wszystkim zwierząt parzystokopytnych. To jest bydło, owce, kozy, trzoda chlewna, tu mówimy o zwierzętach gospodarskich. Tak. Chorują też zwierzęta dzikie, czyli jelenie, dziki, lamy, alpaki.
Choć w Polsce nie odnotowano jeszcze przypadków pryszczycy, służby weterynaryjne już teraz spotykają się z rolnikami i rozmawiają o tym, jak zabezpieczyć zwierzęta przed zarazą. Pierwsze z takich spotkań w powiecie średzkim odbyło się w świetlicy wiejskiej w Krzykosach. Rolnicy przyszli, bo są zaniepokojeni szerzeniem się zarazy.
Tak, bardzo. Jeżeli chodzi o pryszczycę, dużo się słyszy o tym w telewizji, jak i w internecie, w mediach społecznościowych i to jest choroba, która może spowodować bardzo duże straty finansowe, jeżeli chodzi o gospodarstwa zajmujące się hodowlą zwierząt.
Powiatowy lekarz weterynarii przekazał hodowcom, co powinni robić, by zminimalizować ryzyko przedostania się choroby do ich gospodarstw.
No przede wszystkim należy stosować zasady bioasekuracji, tak, czyli gospodarstwa muszą być odpowiednio zabezpieczone, tak jak w przypadku innych chorób zakaźnych, tak i w przypadku tej choroby. Muszą się przede wszystkim w gospodarstwie znajdować na wszystkich wejściach i wyjściach do budynków inwentarskich maty dezynfekcyjne.
Obecnie najtrudniejsza sytuacja związana z szerzeniem się choroby jest na Słowacji i na Węgrzech. Tam wybuchają kolejne ogniska choroby. To świadczy o tym, że trudno jest ją opanować, dlatego takie informacyjne spotkania są niezwykle ważne.
Bo ta informacja musi do rolników docierać. W zasadzie jeżeli tutaj handel, produkcja i tak dalej, to są niezwykle ważne tematy, żeby chcemy się uchronić od tego.
Średzka Izba Rolnicza wraz ze Średzką Weterynarią organizują kolejne spotkania dla hodowców z powiatu średzkiego. Następne odbędzie się w czwartek, 24 kwietnia w Świetlicy Wiejskiej w Olszewie. Z kolei 25 kwietnia do GOK-u zaproszeni są hodowcy z Nowego Miasta nad Wartą. 28 kwietnia kolejne spotkanie odbędzie się w GOK-u w Dominowie i 29 kwietnia w GOK-u w Zaniemyślu.